Siema, siema, ja jestem Lord Olek, a dzisiaj gramy sobie w Minecraft Differs. Niestety usunął, usunęło mi się ekwipunek. Dzisiaj robimy, gdzie to było? No właśnie tutaj. Kurde, szkoda, że nie mam mojej żelaznej łopaty. Właśnie chyba tutaj, albo tutaj. Nie tam. Robimy wejście do bedrocka. Oczywiście tego nie zrobimy, ale będę robić po krótkiej przerwie i myślę, że się wyrobimy. Dobrze. Ja robię krótką przerwę. Widzimy się za chwilę. Wspinam się lianami. Jak Tarzan normalnie. I... Dobra, nie mogę walić to. Wspinam się jak Tarzan, kurde. Pyk, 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 pyk. A, to się dalej nagrywa, przepraszam. Muszę zrobić krótką przerwę. Dobrze, myślę, że gdzieś tutaj zaczniemy kopać. To będzie... Bo w sumie nie, wiecie co? Pójdźmy sobie na razie. Czekajcie. Zaraz wam pokażę gdzie. Po piasek. Tam. Tam jest piasek. I będziemy wtedy mogli... I będziemy wtedy mogli zrobić szkło. Dobrze. Jesteśmy po krótkiej przerwie.
Jestem po krótkiej przerwie, bo mi mama wchodziła i ten. Myślę, że domek znajdziemy na tak wysokich tych tam. Idziemy po piasek, trzeba zabrać dwie staki piachu. Tam jest biom zimowy, no to dobrze wiedzieć. Pyk, pyk. Idziemy po piasek, bo trzeba wziąć piasek do szyb. Jeśli nie wiecie. Jak najwięcej tego piasku wam powiem. Trzeba zebrać. Przydałoby się jakieś T N T. Wam powiem. Bo cię trzasnę, świnia. To się nie pozbierasz. Będziemy musieli od nowa wszystko przechodzić, no, no ale... Szkoda mi było, bo miałem jednak te żelazne rzeczy, tak, no i... Trzeba będzie znowu wyjść po żelazo, no nie, i wszystkie te żelazne rzeczy, no nie, zbierać. Pyk, sorry, że zbytnio nie gadam. Po prostu szkoda mi jest tych, tego ekwipunku. Bardzo szkoda, no bo tak to jednak już byśmy mieli żelazną zbroję. Ciągle byśmy się nie zabijali, jakbyśmy skakali, a nie, ciągle się zabijamy, jak skaczemy stamtąd, bo innego wyjścia nie ma. Taka prawda. Ile mam? dwadzieścia pięć, to jeszcze się przypalmy, bo to trochę za mało jest. Dobra, zrobię przerwę. Powiem. Dobrze, my już wracamy, bo niestety skończyła mi się łopata i nie, nie, nie chcę po pierwsze mi się jeszcze kopać. W końcu, wam powiem, wybierzemy się na ten biom zimowy. My tam już chyba byliśmy na jednym z odcinków. Gdzie jest moja góra szczęścia? No i tam sobie zrobimy, jak mówiłem, to dziurę do bedrocka.
Myślę, że nawet dziś ją zacznę. Usiądę na tego Minecrafta, posiedzę tam z pięć godzin. No nie pięć, tam z tą godzinkę posiedzę, no nie. Może odpalę jakiś odcinek, no nie, coś tam, a już głodni jesteśmy. Jakiś odcinek i zrobię z wami... A, myślałem, że to się nagrywa. I zrobię z wami tam coś tam, no nie. No. Jakby... Lubię z wami bardzo nagrywać. Wszystko lubię, ale... Jednak to, że giniemy, mnie... Jakby powiedzieć... Ignoruję do tego nagrywania. Już nie mam siły do tego nagrywania, wam powiem. Bo jednak ja muszę tutaj do was mówić, no nie muszę wstać, wstawić ten odcinek, nagrać go. Nie, że tam narzekam coś, tylko że widzicie, no jaką ja mam pracę. Wstawianie otca codziennie, muszę wstawić po dwa odcinki. Taką już sobie pracę wybrałem, no i ciągniemy. Pozdrawiam widza Kubo, coś tam ty. Kubos ty. Chyba. Bo jest naprawdę fajnym widzem. Aby tak dalej, bo widzicie, na przykład on mnie zasubskrybował, dał mi komentarz, no nie? I patrz. Ja wchodzę na jego kanał, daję subskrypcję, komentarz. Do komentarzu nie dałem, ale dam. Bo zapomniałem. Wchodzę na jego kanał, oglądam wszystkie filmiki, daję łapki w górę, komentarz. I warto naprawdę, y, widzowie, subskrybować. Pozdrawiam też oczywiście Tymka Blosolity. Wiecie co? Powiem wam, warto naprawdę jest subskrybować, bo widzicie, później będą już streamy, live'y, ale to już będzie oczywiście na nowym telefonie, to nie będzie się tak bagował, będzie lepszy Minecraft, no nie? Możliwe, że nawet Minecrafty będą za rok i już ten prawdziwy Minecraft, najnowsza wersja, no nie, no to będzie się działo, myślę, no nie, no. Kanał teraz się będzie rozwijać, stworzę nowy kanał na kompie. Kanał się rozwija ciągle. Codziennie. Kanał się rozwija. Ja próbuję tam dogadać komu, nie dogadać. Przekonać kogoś, żeby mi załatwili tą tą kartę pamięci. I ja codziennie przekonuję, już za tydzień będę miał tą kartę pamięci i będzie super, bo sobie kupuję tą kartę pamięci.
I myślę, że naprawdę, naprawdę wam się to spodoba, te długie odcinki. Też, że nie mam tej ograniczonej pamięci, jak kiedyś było. osiem minut max odcinka, tak? Pamiętacie to? osiem minut. To nawet było przedwczoraj. Bo wczoraj ten odcinek dzisiaj się w sumie wstawił. On wstawił się gdzieś około trzeciej w nocy. Bo nagrałem go tak późno, a jednak u mnie tam, nie wiem. Byłem gdzieś w lesie takim trochę, można powiedzieć. Nie o trzeciej w nocy oczywiście, nie? Czy gdzieś to po prostu byłem w altance. I długo się tam stawia, a w domu mi się już lepiej wstawia, tak? No nie. No. Więc ja lubię z wami nagrywać, tylko widzicie, właśnie coś takiego mnie ignoruje do tego nagrywania. Myślę, że każdego. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy subskrybują, oglądają te filmiki, bo wi- widzę już, że Minecraft zaczyna wam się podobać ta seria. Już tak patrzyłem te serie, które były wczoraj, przedwczoraj, no nie mają po dziesięć wyświetleń. To mi się zaczyna właśnie podobać bardzo na tym kanale. Że jest tyle wyświetleń, co tyle subskrypcji. Czyli jakby każdy ogląda subskrypcję. Czyli każdy subskrybent, subskrybent ogląda y, ten. No. Jak to powiedzieć? Filmik. I to mi się zaczyna bardzo podobać. I będę inwestować właśnie w kanał. A nie, ja patrzę i tam pod jednym filmikiem, na przykład z Brawl Stars, El, mam El Primo. Jest kurde trzy wyświetlenia. No co to jest? No ludzie, no. Nie lubię czegoś takiego, że... Ale ja wiem, że wa- Minecraft wam się bardziej podoba niż Brawl Stars. Bo ja Brawl Stars jednak na moim kanale jest może z pięć odcinków. Jakby mam Brawl Stars na telefonie. I ono w domu mi jakby się trochę baguje, coś takiego. No to nie mogę jakby nagrywać zbytnio z Brawla, bo no nie. Bardzo mi się podobają te wyświetlenia, wam powiem. Wyświetlenia, łapki w górę i jak subskrypcje szybko idą, wam powiem. Trzy subskrypcje w jakieś dwa trzy dni, to to nawet szybko jest, no. Tutaj do końca wakacji mają być wbite te dwanaście subów, wam powiem. Muszą być wbite.
Pyk. Tym sobie robimy tylko to. No nie. Dzisiaj jadę na pantraka, no nie, i nie wpada ten odcinek. No nie, no. I wtedy nie wpada odcinek, właśnie mówię, bo siedzę na tym pantraku godzinę dwie, no nie, i jeździmy na rowerach z Bertem. Na tym pantraku. I... O kurde, już trzynaście minut odcinka wam powiem. Się trochę rozgadałem. Dobrze, to by było na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Przepraszam. A więc, czekajcie. Elo, ja sobie to dokończę. Elo.